Pruszona ostatecznie przeżyły pan.
To ja, Herdion, i witam was, Popykajmy w Diablo 3. To lecimy szukać czarnego kamienia dusz.
Teraz ich pochodzenie zdradzają jedynie błyszczące runy.
Zbudowałem to wszystko, by prowadzić badania i eksperymenty. Stworzenie czarnego kamienia dusz było skomplikowane. Wiele w tym celu poświęciłem.
Udaj się do Terminusa.
Wygląda na to, że dotarłam tu w samą porę. Cesarz Hakan?
Za tymi portalami znajdują się dwie machiny, które były zasilane moją krwią. Aktywuj je, używając zdobytych fiolek.
No dobra, lecimy.
Ja zostanę i przygotuję rytuał. Uważaj na siebie.
Nieznane otchłanie.
Anioły wcale nie są lepsze od demonów.
Dobra.
Wiesz, że głosowały kiedyś nad zniszczeniem ludzkości? Ocalił nas jeden głos.
Tyrael. To musiał być Tyrael.
Tak, przede wszystkim jest uosobieniem sprawiedliwości, a ludobójstwo nie jest aktem sprawiedliwym.
Tyrael równy chłop. Bo nie był podpity. To się zdarza. Ale poprawię sobie myszkę. Dobra.
Moje światło bije coraz mocniej.
To lecimy tędy. No, lecimy w górę. O, elita, jak miło.
Patrz, cóż za mocarny przeciwnik.
O, wchodźcie. Wchodzicie? O, jeden wyszedł, ale dużo, dobra. Walić ten rzuca. Tak ich jadę. No co jest, jak ja nie lubię tego koszmaru. O matko. Matko boska. I co ile oni mają to? 2 sekundy.
Wciąż czekam.
Jeszcze by było, jakby miały te szkielety, co pada na mnie. Czyli jest ich parę. Set, nie no, parę set to nie są kasek.
Udało się nam!
Więcej furii.
O, jaki ładny skok.
Wciąż czekam.
To ta droga? Jak mi miło, jak trafiłem już. To jest coś jak na wzór sanktuarium z Diablo 2. Jak tak rzeknę. Poduszki.
Wciąż czekam.
Mogłem pomóc wszystkim ludziom zostać Nefalemami i rozpocząć złotą erę. Ale moi bracia Horadrimowie nie potrafili zaakceptować prawdziwego przeznaczenia ludzkości.
A, bo to są te sługi. Obeszciciela mają. O! Akurat fartło mi się, że trafiłem tu. Dobra, tutaj będzie... O! Terminus, dobra. Tutaj pewnie już będzie gorzej. Burzowe sale. Dobra, jedziemy. Prosto. Zobaczymy, do miasta to bardzo.
Więdniesz pod moimi ciosami.
Aha, dobra. No to daleko to pochodziło. No to idziemy w górę. Na szczęście nam tak samo dobrze jak ostatnio. Tak pewnie wejdzie. Wireczek.
Uleczyłem się.
I padają.
Potrzeba więcej czasu.
Myślałem, że barbarzyńca mówi, uderzyłem się. Nie chciałbym na myśli, żebym próbowała.
Nie jestem jeszcze gotów.
No to może będzie tu. Może. Coś to podejrzanie wygląda. Oj, oj, oj. A nie, dalej jest. Cyk, elita. Wszystko ładnie i ślepe przejście. Dobra, tu lepiej pójdę dalej, żeby potem nie było komplikacji. Dobra.
Wciąż czekam. Wróciłem do zdrowia.
Podziwiam twoje skupienie.
Dobra, dobra, lecimy.
Co masz na myśli?
Pokonaliśmy niezliczone rzesze stworów i przemierzyliśmy nieskończone labirynty.
Może to tu będzie.
Za mało furii.
No kurde, znów ten strach. Ja tego nie cierpię.
Potrzebuję furii.
Czy ja już mówiłem, że nie cierpię tego koszmaru? Nie. Masakra.
Mocarny przeciwnik!
O, dobra, uporaliśmy się. Jeszcze jeden, dobra.
Zgadzamy się, że nastały trudne czasy.
O, no, mroczny zamek.
Ale naprawdę wierzysz, że za tymi wydarzeniami stoją Belial i Azmodan?
I teraz tu będzie... O, terminus, dobra. I teraz wejdź do krainy cieni przez terminus.
To musi być portal cienia. Doprowadźmy to do końca.
Kraina cieni, dobra. Rym, cym, cym, idziemy prosto.
Horadrimowie uczynili to, by zamknąć moje ciało.
Więcej furii.
Jakie to są labirynty, matko.
Musieli być bardzo rozsierdzeni.
Znali twoje plany. Musieli cię powstrzymać.
Zawsze brakowało im wyobraźni.
Mój Katos prowadzi mą dłoń. Potrzeba więcej czasu.
Właściciel. Dobra. A jeszcze nie mam go. O. Dobra, walić go. Lecimy dalej.
Tej miejscówki też nie lubię. Przeskoczyłem tam chociaż? Czy nie? Dobra. Aha. Dobra, spoko. O, ale kręcenie.
Nie dam się zatrzymać! Wciąż czekam.
Ale ładnie. Ale ładna farma, ale no, come on. Buty jakieś lepsze. O, życie. Nie pogardzę życiem. Nie pogardzę. O, no, no, no. Jest. Ciało Zoltuna Kulla.
Nie ufasz mi. Rozumiem. Jesteśmy bardziej podobni do siebie niż sądzisz.
Gówna.
Wiemy, co to znaczy być Nefalemem. Dołącz do mnie, a będziemy władać tym światem.
Nie chcę władzy. Chcę ocalić ten świat.
No właśnie. Ocalić ten świat. Rozrywka później. Dobra. Terminus.
Mam ciało Kulla.
Rozpoczynam rytuał. Ale ostrzegam cię, Kulu. Lepiej, żebyś nas nie zdradził.
Otaczają cię zdrajcy. Jestem najmniejszym z twoich zmartwień. Skup się, Leo. Już wkrótce. Jeszcze chwilę. Jeszcze tylko chwila. Już prawie.
Ale się podnieca.
Tak!
Ale jebło.
Krew we mnie pulsuje.
Ale nabrał kolorków.
Cuchnące powietrze wypełnia me zniszczone płuca.
Weź se odświeżacz powietrza.
Znowu żyję.
Proszę bardzo.
Masz co chciałeś. Daj nam kamień dusz.
Dobrze, umowa obowiązuje. Szybko do mojego sanktuarium.
On to ma klasę. Wchodzimy. Komnata kamienia dusz. Porozmawiaj z Zoltunem Kulem.
A teraz pora ukończyć dzieło mego życia. Biada wrogom ludzkości. Co to jest?
Nie wiem, jak to się stało, ale dusze pokonanych władców piekieł zostały uwięzione w tym kamieniu. Dzięki ich mocy, my, zakazane dzieci aniołów i demonów, możemy ich wszystkich zniszczyć.
I stać się jeszcze większymi potworami niż oni.
Oto zabij Zoltuna Kulla. Zajebiście. No to już wiecie. Tak długo wyglądają. O kurde, takie to jest. A nie, mało. Zapomniałem, że jestem barbarzyńcą. Nic nie robią. No i słaba.
Więcej folii.
Dobra, Zoltunie Kulu, teraz ty. Już 1/4 HP. Zniszczona. Dobra.
Wciąż czekaj.
1/4 HP. No co, taki słaby.
Potrzeba więcej czasu.
Nie zdążę do końca, nie mam bomby. Więcej uwagę. Dobra. Dobra, porta. I masz tego, czego chciałeś. Jakiś napisak mi to książka. Jakiś rzadki. Ach, chuj.
W tym kamieniu znajduje się teraz 5 władców piekieł. To twoje dzieło, Adrio.
20 lat temu, kiedy mrok zapadł nad Tristram, Hein powiedział mi o kamieniu dusz sprofanowanym przez Zoltuna Kulla.
To dlatego mnie zostawiłaś. Wyruszyłaś naznaczyć dusze demonów, aby zostały przyciągnięte do przygotowanego przez Kulla naczynia.
Tak, moja córko. Poświęciłam wszystko, aby tego dokonać.
No to porozmawiaj z Adrią w ukrytym obozie. No to cofamy.
Dobra, sprzedam najpierw itemki.
Rzecz oczywista, że w mieście jest więcej klientów. Ale wolę być tutaj. Mam lepszy widok i żadnych wścibskich strażników.
Czy mi się zdaje, czy tamten item miał wszystko na zielono? Który to był teraz? To ten. No to nie wiem, czy... Nie, nie będę zamieniał, wolę z dwoma kosić. To gadamy.
Co zrobimy, kiedy uwięzimy duszę Beliala i Azmodana w kamieniu?
Wtedy rozbiję kamień i władcy piekieł przestaną istnieć.
Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i tam wam tam jeszcze.